Tak, witam Was serdecznie. Tak, powiem Wam, <clears throat> że raczej jest to zbyt trudne do zrealizowania, jeśli chodzi o możliwości finansowe. To znaczy, że musiałbym naprawdę tak ponad tysiąc złotych zainwestować w odpowiednią skrzynkę, w której ta kamera by się znajdowała, G P S, czujnik odległości, tak jak w samochodach. I natomiast, tak jak w samochodach, jak samochód się zbliża do samochodu czy do jakiegoś punktu w pobliżu, to wtedy przekazuje do systemu informację, że zbliża się do jakiegoś punktu. No i po prostu druga rzecz, to skrzynka musiałaby być oczywiście ze specjalnego materiału termicznego, który by wytrzymał po prostu, no, dużą temperaturę w trakcie lotu w dół. Um, natomiast tak jak już mówiłem, że na zasadzie powietrza ona by się tam już w tej stratosferze przemieszczała, bo balon już by po prostu odpadł, to po prostu te powietrze, które by było potrzebne do e, przesuwania się tej skrzyni, e, to też by sporo wyszło, bo to musiałoby być odpowiednie powietrze, które pod ciśnieniem by oczywiście wlatywało w formie silników do przodu, w tył, w przód, w lewo, w prawo. No i po prostu ilość tego powietrza to już by był taki sprzęt dodatkowy, który by sterował tym. System by sterował tym sprzętem. No i natomiast to by wyszło około trzech tysięcy, jak nie lepiej. No i druga sprawa. Chciałbym po prostu <clears throat> zbliżyć się do geostacjonarnej satelity, do satelity telewizyjnej, po to, żeby zobaczyć ją po prostu z bliska. Byłoby super, ale tak, musiałbym oczywiście skontaktować się z właścicielem tej satelity geostacjonarnej, bo firma telewizyjna no jest po prostu, jak to, jeśli się nie mylę, to się nazywa firma telewizyjna, po prostu firma telewizyjna monitoruje pracę tych satelit i natomiast gdyby się jakiś obiekt zbliżył do satelity geostacjonarnej telewizyjnej, To natomiast system w tej satelicie by poinformował oczywiście operatorów tej satelity, która jest monitorowana, że jakiś obiekt się zbliża. No i natomiast gdybym chciał tak bez żadnego pozwolenia zbliżyć się swoim obiektem, miałbym spory problem i wielką stratę, bo po prostu wtedy ten mój obiekt by był natychmiast zlokalizowany i mógłby po prostu być nawet strącony. Ewentualnie też miałbym towarzystwo, bo błyskawicznie byłoby od razu stwierdzone, kto steruje tym obiektem zbliżającym się do satelity geostacjonarnej telewizyjnej. Że tak by to wyglądało, że oczywiście dlatego najpierw trzeba byłoby uzyskać pozwolenie od właściciela satelity. Um, I jeśli bym otrzymał takie pozwolenie, w co bardzo wątpię, no bo właściciel satelity geostacjonarnej telewizyjnej by się zastanawiał, że to takie bezsensowne zainwestować tyle w jakąś jednostkę, która po prostu by obejrzała satelitę z odległości dziesięciu metrów lub dwudziestu, bo bliżej bym się raczej nie mógł zbliżyć. No i, i tylko tyle, żebym zobaczył sobie satelitę bliżej za pomocą jednostki, którą bym sterował, ale jeśli bym nawet otrzymał taką zgodę, to no mógłbym też pewne, pewnie za taką zgodę um, zapłacić, za pozwolenie takiej zgody. No, bo to na pewno jest zawsze jakieś ryzyko, że na przykład by był problem jakiś chwilowo z sygnałem, albo by nie było żadnego problemu z sygnałem. Natomiast e, no, gdybym na przykład otrzymał pozwolenie od właściciela satelity i, i udałoby się to zrealizować, to um, no do dziesięciu tysięcy mogłoby mnie to kosztować razem. No bo tak, ta jednostka, która by uniosła się w górę i mogła dryfować po przestrzeni kosmosu na wysokości satelit e, geostacjonarnych, te, telewizyjnych, To taka jednostka, yy, no, ten system sterowania tym powietrzem, które by umożliwiało po prostu skręcanie tej jednostki, bo tylko to by umożliwiło dryfowanie w kierunku satelity telewizyjnej. No to ten system skręcania i w tył, i w przód, system tak jakby silników działających na zasadzie powietrza, to by było właśnie sporo. No i ta kapsuła, w której by się znajdowały te kamery z tym sprzętem sterującym, tak to można nazwać kapsułę, bo to już byłaby taka kapsuła raczej, która by wytrzymała po prostu e, tarcie atmosferyczne. Jeśli się nie mylę, to raczej by wystąpiło, bo to już byłaby duża wysokość, wysokość tak osiemdziesięciu kilometrów, a może trochę wyżej. Dokładnie nie wiem, na jakiej wysokości są satelity telewizyjne, ale pewnie coś w tych granicach, że po prostu mogłoby to wszystko wyjść do dziesięciu tysięcy. Taka przyjemność, która by trwała prawie całą dobę. Bo jakbym chciał po prostu no, dotrzeć do satelity telewizyjnej z prędkością bardzo minimalną, bo to by tak sobie dryfowało po prostu jak żaglówka na wodzie. To mogłoby też trwać koło doby nawet, zanim by ta jednostka dotarła do satelity telewizyjnej, zanim by mógł po prostu przelecieć dookoła tej satelity, to też skręcanie tą jednostką byłoby trochę takie, to nie trwałoby szybko, to długo by trwało skręt, przesunięcie się w lewo, w prawo, trochę by trwało. Że po prostu długo by to trwało, radość byłaby bardzo wielka, niesamowita radość, ale takie coś właśnie by zmieściło się gdzieś tak w dziesięciu tysiącach. Taka przyjemność. No, że po prostu byłoby fajnie, ale byłoby to jak dla mnie niemożliwe do zrealizowania.
Tak przeanalizowałem sobie wszystko, możliwości i właśnie wyszło, że by to mniej więcej tak wyglądało. Jednostka znalazłaby się w kapsule i tam by się zainstalowało cały sprzęt, który by się znajdował w jednostce. I kapsuła też by musiała trochę kosztować, bo mocniejsza konstrukcja, bardziej odporna na warunki kosmiczne i, i warunki lądowania, że to wszystko by się tak mogło zmieścić no, w dziesięciu tysiącach. Że tak jak już mówiłem, byłoby super, ale um, no nie na moje możliwości. No dobra, tym się chciałem z wami podzielić. Hejka, pa.